To jest takie przyjazne miasto, gdyż nie ma dużego tłoku. Zachęcił mnie też kontakt między studentami a kadrą pracowniczą, gdyż wchodzimy na przykład do działu nauczania i witają nas panie z szerokim uśmiechem na twarzy. I nie ma takiej sytuacji, żeby się bać zapytać o coś. Wszyscy są otwarci na uczelni.
Myślę, że ogólnie cała uczelnia jest bardzo ładna i zaskoczyła nas ilość kierunków.
Też bardzo duże wrażenie zrobiło na nas atmosfera tutaj, ponieważ ludzie są naprawdę bardzo uprzejmi, bardzo mili, tacy ciepli. Przyjęli nas bardzo dobrze, mogę powiedzieć.
Naprawdę bardzo ciekawie i wszystko przedstawione. No, mnie zainteresowano.
Podhalanka górą!